Idę za ciosem, gdy nie godzę się z losem. Po przegranych bitwach być gorzej już nie może. To ze mną jest problem, jak tracę kontrolę. Jak nie wiem, gdzie jestem, co czuję i robię. Agresja na bardzo wysokim poziomie w stosunku do tych, co są dla mnie złotem. Chciałbyś spróbować, a jednak nie możesz, bo sam kurwa nie wiem, co siedzi mi w głowie. Po latach to może zniszczona psychika, wewnętrzne dziecko alkoholika. Przejdzie to na mnie, czy przejmę tą schedę? Terapię przerwałem, bo się poczułem pewnie. I ciągle ktoś mówi mi, że dobrze będzie. Muszę coś zmienić, wyleczyć obsesję. W jednym momencie coś traci znaczenie. Powiedz mi, że to dobre dopiero nadejdzie. Czy zawsze mam patrzeć z pozycji najgorszej? Trudno się walczy, jak ktoś ma kontrolę. Pokaż mi drogę i inne emocje. Chciałbym, by życie było jedynym nałogiem. Czy zawsze mam patrzeć z pozycji najgorszej? Trudno się walczy, jak ktoś ma kontrolę. Pokaż mi drogę i inne emocje. Chciałbym, by życie było jedynym nałogiem. Raz, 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 raz. Nierówna walka, od dawna mnie skręca. Ze mną na tych wersach Venom morderca. Emocji taniec, już nie mówię o stratach. Jebany balet, liczony w latach. Na moralniakach największa jest wena. Słabości widać, kiedy wyjścia się nie ma. Najchętniej to bym odpoczął po prostu, wrzucił na luz, przy tym nie paląc mostu. Niektóre sytuacje są coraz groźniejsze. Niezdrowe podejście nikomu niepotrzebne. Nikt chyba nie wie, czemu taki jestem. Pozwól mi żyć i odnaleźć swoje miejsce. Jak się skumuluję, no i tak to jebnie. Zawsze to samo, nawet żygać się już nie chcę. Jebane emocje ode mnie silniejsze. Jeśli tego nie rozumiesz, to masz szczęście. Czy zawsze mam patrzeć z pozycji najgorszej? Trudno się walczy, jak ktoś ma kontrolę. Pokaż mi drogę i inne emocje. Chciałbym, by życie było jedynym nałogiem. Czy zawsze mam patrzeć z pozycji najgorszej? Trudno się walczy, jak ktoś ma kontrolę. Pokaż mi drogę i inne emocje. Chciałbym, by życie było jedynym nałogiem.